Wiemy, że 24 lutego wybuchła wojna, dowiedział się o tym cały świat. Zobaczyliśmy ogrom potrzeb tak naprawdę. Fala tych uchodźców wojennych ruszyła w kierunku Polski. Jak OSP, myślę, że nie jedna, a praktycznie każda w Polsce, ale nie tylko i wyłącznie Ochotnicze Straże Pożarne ruszyły z pomocą. Mamy dwie sale, dysponujemy dwiema salami. Całą jedną salę przeznaczyliśmy właśnie dla uchodźców. Logistycznie trwało to troszeczkę długo, aczkolwiek w dniu dzisiejszym mogę powiedzieć z pełnym sukcesem jesteśmy gotowi przyjąć tutaj do nas naszych przyjaciół z Ukrainy. Nasi mieszkańcy przede wszystkim stanęli na wysokości zadania. Zebraliśmy pieniążki na zakup łóżek polowych. Jak tutaj widać, 15 łóżek polowych zakupionych. Mamy tutaj telewizor, jest komputer, jest tutaj kuchnia z pełnym wyposażeniem, już wyposażona również wszystkiego rodzaju potrzebne środki. Mamy cały węzeł sanitarny, przerobiliśmy jedną z łazienek na prysznic, bo wiemy, że jest to bardzo potrzebne.
Generalnie zaczęło się już w piątek, kiedy mieliśmy pierwsze sygnały o tym, że no, na granicy nie jest ciekawa sytuacja. Gdzieś tam już zaczęło, gdzieś tam w internecie krążyć informacja o tych zbiórkach. Już wtedy, czyli w piątek, podjęliśmy decyzję, że włączamy się. Pierwsze jak gdyby już odzewy mieszkańców były, że tak, przyjedziemy, więc ta akcja tak naprawdę ruszyła dość mocno w sobotę z samego rana. No, o godzinie 14 mieliśmy praktycznie dwa pełne samochody, busy. Zaczynało nam brakować po prostu miejsca i rąk do pracy. Także to tak naprawdę bardzo dynamicznie się zadziało. Korzystamy z gościnności tutaj budynku, który udostępniła nam prywatna osoba na potrzeby tego magazynu. No jak widać, magazyn jest spory. Tych wszystkich tutaj rzeczy jest bardzo dużo. Dziękujemy w tym miejscu oczywiście właścicielowi za udostępnienie tego miejsca. No, dary tutaj cały czas napływają, cały czas napływają. No, miejmy nadzieję, że nie będziemy potrzebowali większego miejsca. Na dzień dzisiejszy jest to wystarczające.
Jednostka OSP Dziedzice, jak zresztą wszystkie jednostki z terenu gminy Czechowice-Dziedzice, prowadzi zbiórkę wszystkich materiałów niezbędnych, rzeczy, ubrań, rzeczy spożywczych, materiałów opatrunkowych. Staramy się to na bieżąco segregować i przekazywać osobom, które do nas trafiają, to znaczy na teren naszych osiedli, na teren naszej gminy. Pierwsze sztuki, pierwsze paczki wyjechały, wyruszyły już do potrzebujących. Następne w najbliższych dniach w miarę spływania tutaj cudzoziemców, którzy nas tutaj do nas przyjeżdżają, będą po prostu wydawane.
Na drugi dzień, już w sobotę, od godziny 11 do godzin wieczornych trwa u nas zbiórka różnego rodzaju rzeczy potrzebnych właśnie tym uchodźcom, którzy przybywają. Wiemy, że brakuje praktycznie wszystkiego, począwszy od ubrań, jakiejś chemii, no wszystkiego, tak, butów, odzieży, wszystko. Więc to wszystko zbieraliśmy. Jak widać, zaopatrzyliśmy całą salę.
Od dnia wczorajszego jesteśmy już w pełni gotowi, przygotowani na przyjęcie około 50 osób. Wszystkie niezbędne rzeczy, łóżka, materace, koce dostarczyli mieszkańcy, dostarczyli, pożyczyli harcerze naszego hufca, jak również harcerze hufca ziemi wadowickiej. Takie też różnego rodzaju kontakty udało się zdobyć przez tą sytuację. No i ta sytuacja, jak pokazuje, łączy ludzi.
Na chwilę obecną ubrań mamy dość. Podstawowymi rzeczami, jakie są potrzebne na chwilę obecną, to wszelkiego rodzaju koce, śpiwory, karimaty, jedzenie dla dzieci i opatrunki. Wszelkiego rodzaju, wszelkiej ilości opatrunków przyjmujemy, bo to jest coś, co jest po prostu potrzebne. Na granicy mamy informacje od naszych kolegów, którzy tam są, udzielają tej pomocy, że te rzeczy są po prostu niezbędne na tu i teraz.
Chciałbym tutaj podkreślić też przede wszystkim ogromną rolę i zasługę Ochotniczych Straży Pożarnych na terenie właśnie gminy Czechowice-Dziedzice. To widać, to nasza jednostka OSP Lipowiec, OSP Czechowice stworzyli punkt zbiórki tych całych darów, stworzyli punkt później magazynowy. Również współpracujemy, korzystamy i z tego punktu, oni korzystają z naszego, także współpraca jest bardzo dobra. OSP Dziedzice, OSP Zabrzeg, OSP Ligota, OSP Bronów, te wszystkie jednostki z gminy się włączyły. I tutaj naprawdę, to trzeba podkreślić, jest to OSP jest naprawdę czymś wielkim. Czymś wielkim i tutaj to naprawdę warto podkreślać.